Zapomnijcie o marmurowych pałacach i złotych aniołach. Dziś odkryjemy coś, co wstrząsnęło światem polskiej kultury i wywróciło do góry nogami nasze wyobrażenia o pożegnaniach z ikonami. Grób Magdy Umer legendy, ikony, kapłanki słowa jest absolutnie zadziwiający. I to nie tak, jak myślicie, że jest przepełniony przepychem. Wręcz przeciwnie. Jego prostota jest tak uderzająca, tak niezwykła, że z miejsca staje się tematem gorących dyskusji. Czy wielkość może być aż tak ukryta? Czy autentyczność może być ostatnim, najsilniejszym manifestem artysty? Przygotujcie się na historię, która zmieni wasze postrzeganie celebryckich pożegnań i pokaże, czym naprawdę jest prawdziwa sztuka. Kim była Magda Umer? Dla wielu to pytanie zbędne. To nazwisko, które dla koneserów sztuki, subtelności i prawdziwej wrażliwości jest synonimem geniuszu. Urodzona w Warszawie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, przez dekady była nie tylko piosenkarką, ale i aktorką, reżyserką teatralną i telewizyjną, a także scenarzystką. Ale przede wszystkim mistrzynią interpretacji piosenek literackich i poetyckich. Od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku to ona nadawała nowe życie tekstom największych Agnieszki Osieckiej, Wojciecha Młynarskiego, Jeremiego Przybory, Stanisława Sojki. Jej twórczość była głęboko zakorzeniona w Teatrze Polskiego Radia i Teatrze Telewizji, gdzie każde słowo miało znaczenie, a emocja była wydobywana z najgłębszych zakamarków tekstu. Magda Umer nie potrzebowała fajerwerków, barwnych kostiumów czy scenicznych ekstrawagancji, które tak często widzimy u innych artystów. Jej narzędziem był głos, jej świątynią sens. Dbała o każde słowo, każdą frazę, wydobywając z nich esencję, prawdę. To właśnie ta precyzja, ta konsekwencja w dbałości o słowo i precyzyjnej interpretacji tekstu uczyniły ją legendą. Nie stawiała na efektowną oprawę czy silne środki wyrazu, lecz na znaczenie i emocje zawartą w treści utworu. Poza działalnością estradową realizowała także spektakle teatralne i koncerty poświęcone twórczości innych artystów, jak choćby Agnieszki Osieckiej czy Jeremiego Przybory. Przez lata pozostawała aktywna zawodowo, jednocześnie rzadko udzielając wywiadów i konsekwentnie unikając medialnej ekspozycji niezwiązanej z pracą artystyczną. Żyła dla sztuki, a nie dla rozgłosu. W świecie, gdzie inni gonili za fleszami, Magda Umer konsekwentnie unikała medialnego zgiełku. Jej życie prywatne było jej twierdzą, chronioną z niezwykłą pieczołowitością. Jej sztuka mówiła sama za siebie. Kiedy odeszła, środowisko artystyczne pogrążyło się w głębokim smutku i szoku. Głos zabierali ludzie kultury, artyści i współpracownicy, którzy podkreślali jej profesjonalizm, rzetelność oraz ogromną wrażliwość artystyczną. Wspominano ją jako osobę konsekwentną w swoich wyborach twórczych i bardzo wymagającą przede wszystkim od siebie samej. Wypowiedzi pełne były uznania dla jej roli jako interpretatorki tekstu, a nie klasycznej piosenkarki. Zwracano uwagę, że potrafiła wydobywać sens i emocje z poezji, nie narzucając własnej ekspresji.
Wielu artystów wskazywało, że współpraca z nią była doświadczeniem wymagającym, ale jednocześnie bardzo rozwijającym. Była postacią niezwykle charakterystyczną, jedną z ostatnich swojego pokolenia, która tak mocno ceniła autentyczność i prawdę w sztuce. I właśnie ta autentyczność, ta niezwykła konsekwencja, to mistrzostwo w prostocie, objawia się w jej ostatnim miejscu spoczynku. Przygotujcie się, bo to, co zobaczycie, może was zaskoczyć, a nawet wzruszyć. Magda Umer spoczęła w grobie, w którym pochowany jest również jej mąż, Andrzej Przeradzki. Ale nie to jest najbardziej zdumiewające. Zdumiewający jest sam nagrobek. Zapomnijcie o rozbudowanych pomnikach, o monumentalnych rzeźbach, o przepychu, którym często celebryci żegnają się ze światem, dumnie prezentując swoje statesy nawet po śmierci. Grób Magdy Umer jest jego absolutnym przeciwieństwem. Ma prostą, klasyczną formę i utrzymany jest w stonowanej kolorystyce. Na płycie widnieje jedynie imię i nazwisko Andrzeja Przeradzkiego oraz daty jego życia. Miejsce przygotowane dla Magdy Umer znajduje się obok, dyskretnie, bez zbędnych ozdobników. To nie jest grób, który krzyczy o uwagę. Wręcz przeciwnie. Grób otoczony jest zielenią, a jego kompozycja pozostaje skromna i uporządkowana. Nie ma rozbudowanych elementów dekoracyjnych ani monumentalnych rzeźb. Zwracają uwagę pojedyncze znicze, kwiaty oraz naturalne rośliny, które nadają miejscu spokojny, cmentarny charakter. Dla osób odwiedzających to miejsce ważne jest również to, że grób nie wyróżnia się formą na tle innych nagrobków. Wpisuje się w przestrzeń cmentarza w sposób naturalny, niemal niezauważalny dla przypadkowego przechodnia. I w tym tkwi cała jego potęga. To nie jest brak pamięci. To nie jest niedbałość. To jest świadomy wybór. Wybór, który idealnie odzwierciedla całe życie i twórczość Magdy Umer. Brak blichtru, brak przepychu, tylko sedno, tylko esencja. Tak jak w jej piosenkach, gdzie liczyło się słowo, a nie poza. Tak jak w jej życiu, gdzie unikała rozgłosu na rzecz głębi i prawdy. To symboliczny znak konsekwencji i prostoty, które towarzyszyły Magdzie Umer także w życiu zawodowym. Jej grób nie krzyczy Apos, tu leży gwiazda Apos. Jej grób szepcze Apos, tu spoczywa artystka, która całe życie poświęciła prawdzie, autentyczności i prostocie Apos. To ostatni, niezwykle wymowny manifest Magdy Umer, jej finalny, artystyczny komentarz do świata. W świecie, który ceni pozory, ona nawet po śmierci pozostała wierna sobie, swoim wartościom, swojej sztuce. W świecie, gdzie wszystko krzyczy i walczy o uwagę, jej ostatnie miejsce szepcze. I to jest jej najgłośniejszy manifest. Pokazuje, że prawdziwa wielkość nie potrzebuje monumentów, pozłacanych napisów czy marmurowych kolumn. Prawdziwa wielkość jest w subtelności, w szacunku do siebie, do ludzi i do sztuki. Magda Umer zostawiła nam nie tylko niezliczone, poruszające utwory, ale i tę ostatnią, wzruszającą lekcję. Lekcję o tym, co naprawdę się liczy w życiu i w sztuce.
Lekcję, którą powinniśmy zapamiętać na zawsze.